Cześć. Tak też sądziłem, że będę Wam trochę spamować tym samochodem. Bardzo Was za to przepraszam, ale nie jestem się w stanie powstrzymać. Myślałem, że wczoraj, nagrywając relację na hali, wyglądała dobrze, ale dzisiaj w świetle dziennym to jest zupełnie inny poziom. I to auto prezentuje się tak, że mnie brakuje pytań. No spójrzcie sami. Po prostu petarda. Jeden z lepiej prezentujących się wozów, jakie w ostatnim czasie mieliśmy u siebie, zwłaszcza na tych złotych felgach Performance. B M W M trzy C S dwa tysiące dwadzieścia trzy. Czarny szafir. Spójrzcie, jak przyjemnie mruczy. Wow. Z tej perspektywy wygląda najlepiej. No i wnętrze. No i wnętrze. Słuchajcie, nic dodać, nic ująć. Fotele Performance C S, które są obłędne. No, chyba tylko Aston Mar- Aston Martin ma lepsze fotele w tym momencie u nas w salonie niż od tego samochodu. I wszystko tutaj w karbonie jest. Cały tunel. sześć tysięcy dziewięćset kilometrów przebiegu. Gwarancja czerwiec dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. No, ten fotel to już zakrawa o sztukę. <laughs> On tutaj również z boku jest cały karbonowy. Coś pięknego. Coś wspaniałego. Powiem wam, że mogę tak stać i się na nią patrzeć. Cudo. Po prostu cudo.